Cześć! Po co nam w domach instalacja rekuperacji? Zapraszam na intro i do merytorycznej części odcinka. Zacznijmy sobie od krótkiego wyjaśnienia, że rekuperacja to tak dokładnie wentylacja mechaniczna, a potocznie przyjęło się, że mówimy na to rekuperacja, bo w prostych systemach, które możemy spotkać w domach, występuje jedno urządzenie, które właśnie jest tym rekuperatorem. I stąd nazywamy właśnie tą instalację potocznie właśnie rekuperacją. Ale zacznijmy sobie od podstaw. W tym materiale nie będziemy wchodzić w szczegółowe rozwiązania technologiczne, ale odpowiemy sobie w ogóle, jak działa wentylacja w naszych domach, tak żeby to dobrze zrozumieć i móc wysnuć taki wniosek, czy ta instalacja rekuperacji jest nam w ogóle potrzebna. Wydaje się to może oczywiste, ale świeże powietrze potrzebujemy do życia, czy też do dobrego samopoczucia. Jeżeli w naszych wnętrzach będzie za mało świeżego powietrza, to będziemy się po prostu w nich źle czuli, będzie nas boleć głowa albo będziemy po prostu senni. Więc żeby dobrze funkcjonować w pomieszczeniach, musimy w nich wymieniać powietrze, czyli musimy je po prostu wentylować. Podstawowym rozwiązaniem wentylacji w naszych domach jest wentylacja grawitacyjna, czyli musimy wybudować kominy wentylacyjne i one będą działać na zasadzie konwekcji, czyli ciepłe powietrze ucieka do góry. Dlatego też kratki wentylacyjne montujemy jak najwyżej, praktycznie pod samym sufitem, ponieważ tam jest najcieplejsze powietrze. A sama instalacja wentylacji grawitacyjnej będzie najlepiej działać w okresie zimowym, gdzie różnica temperatur względem wnętrza budynku, a jego zewnętrza jest znacznie większa niż w okresie letnim, więc będzie się znacznie lepiej właśnie w tym okresie zimowym ten nasz budynek wentylował. Ale co za tym idzie? Będzie też to oznaczać, że mamy dosyć duże straty energii, ponieważ tyle co wydaliśmy dosyć dużo energii na ogrzanie tego naszego budynku właśnie naszą jakąś instalacją centralnego ogrzewania i to najcieplejsze powietrze, na którym nam właśnie najbardziej zależy, jest wyrzucane właśnie przez naszą wentylację, czyli idzie po prostu w komin. I tu przechodzimy do najważniejszego punktu. Żeby wentylacja grawitacyjna w ogóle mogła działać, musi mieć skądś dopływ świeżego powietrza. W starym budownictwie opierało się to przede wszystkim na nieszczelnościach w oknach czy drzwiach zewnętrznych. Tych nieszczelności było na tyle dużo, że zapewniały one wystarczający dopływ świeżego powietrza, tak aby taka wentylacja grawitacyjna mogła działać we właściwy sposób. Ale w dzisiejszych czasach i nowym budownictwie walczymy o to, aby nasze okna były szczelne. Montujemy je w sposób szczelny, czy też na przykład używamy jakiegoś ciepłego montażu. Kupujemy też okna trójszybowe.
Czy też generalnie staramy się wybudować, aby nasz budynek był termosem. Tak, aby w okresie grzewczym nasz budynek zużywał jak najmniej energii, a będzie to oznaczać jak najmniejsze rachunki za ogrzewanie. Więc jeżeli budujemy nowy dom i zamontowaliśmy nowe okna, to w jakiś sposób musimy dostarczyć świeże powietrze do naszych wnętrz. Możemy na przykład zainstalować jakieś kratki wentylacyjne w ścianach, ale najczęściej montujemy tak zwane nawietrzaki. Czyli tyle, co kupiliśmy super szczelne okna, ale musimy podziurawić ich ramy, żeby zamontować w nich właśnie nawietrzaki, które będą nam zapewniać tą odpowiednią wentylację. I rozwiązaniem tego problemu będzie właśnie wentylacja mechaniczna i rekuperator, czyli instalacja, która poprzez kanały wentylacyjne pobiera świeże powietrze z zewnątrz i rozprowadza je po pomieszczeniach, a stare zużyte powietrze wyciąga z tych pomieszczeń i wyrzuca na zewnątrz. A rekuperator jest to urządzenie, które ma tak zwany wymiennik ciepła w sobie, czyli z tego powietrza, które wyrzucamy na zewnątrz, odzyskuje energię cieplną, ponieważ no, to powietrze ma temperaturę taką, jaką mamy w pomieszczeniach, czyli to będzie z reguły te dwadzieścia parę stopni i dzięki temu wymiennikowi i odzyskanej tej energii cieplnej oddaje ją do tego powietrza, które właśnie pobrał sobie z zewnątrz, które no w tym okresie zimowym będzie znacznie chłodniejsze. I dzięki temu właśnie wymiennikowi, tego, temu odzysku tej energii cieplnej redukuje właśnie straty energetyczne. I w tych urządzeniach, które mamy w domach, w tych rekuperatorach oczywiście też jest wentylator, który no, gdyby wymusza ruch tego powietrza w tych wszystkich kanałach. No i oczywiście ten rekuperator jest właśnie urządzeniem elektrycznym. Więc jeżeli chodzi o całą instalację właśnie rekuperacji, czyli wentylacji mechanicznej, może nie jest to instalacja niezbędna, możemy sobie oczywiście bez niej poradzić, projektując budynek, ale używając nowoczesnych rozwiązań zapewniających szczelność naszych budynków i szukając niskich opłat w rachunkach, no, wydaje się takim słusznym kierunkiem w dzisiejszym właśnie budownictwie. Oczywiście nie jest to tanie rozwiązanie, więc jest to kwestia do przemyślenia, a tak właściwie do przeliczenia. Ponieważ jeżeli nie wykonamy w naszym budynku wentylacji mechanicznej, to musimy wybudować wentylację grawitacyjną, czyli po prostu kominy wentylacyjne, no, które też będą odpowiednie pieniądze kosztować, a w wypadku wentylacji mechanicznej tych kominów po prostu nie potrzebujemy. Plus do tego jeszcze musimy w naszych obliczeniach uwzględnić to, że będziemy mieć też znaczne straty energetyczne właśnie przez tą wentylację grawitacyjną, które odczujemy po prostu w rachunkach za ogrzewanie.
A jeżeli chodzi o moje zdanie w tym temacie, czy wykonywać w ogóle taką instalację wentylacji mechanicznej, czy też nie, to wziąłbym po prostu aspekt taki, że okna, które obecnie możemy kupić na rynku, spełniają wszystkie te parametry szczelności czy też izolacyjności i trochę jest po prostu bez sensu, aby w nich wykonywać dziury, żeby móc zrobić tą wentylację grawitacyjną. Więc jeżeli dysponujemy odpowiednim budżetem, to w ogóle bym się już nie zastanawiał nad tym i wykonywał od razu taką wentylację mechaniczną. Natomiast jeżeli szukamy jakichś oszczędności w trakcie budowy naszego domu, to tutaj po prostu trzeba sprawdzić, jak duża będzie różnica między właśnie wykonaniem wentylacji grawitacyjnej a wykonaniem wentylacji mechanicznej i po prostu będziemy mieli parametr taki, który pozwoli nam zdecydować, czy tutaj po prostu warto oszczędzić. I tutaj stawiam kropkę w tym temacie. Mam nadzieję, że udało mi się Wam mniej więcej rozjaśnić temat, jak podchodzić do wentylacji w naszych domach, a osobom, które są na etapie podejmowania takiej decyzji, w którą stronę ten temat rozwiązać, ten materiał jest w jakiś sposób pomocny. Jeżeli on Wam się podobał, to zostawcie łapkę do góry. Zapraszam Was też do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku.